Znowu ta niemarkowa winda. Um, w takiej przychodni. Niemarkowa winda, spotykana często w moich odcinkach, serwisowana przez Lift Elektro. I te niemarkowe Wipro windy. Fajne są i chyba częściej są już spotykane w przychodniach, bo dawniej w tych przychodniach wszystkich to były te stare zręby i te Wipro to są chyba niemarkowe windy w Polsce. Jest fajna i jest git. Pol- nara polecam.